Dzień dobry. Trzecia niedziela z Andrzejem. Dzisiaj może nam się uda omówić miednicę i kość udową. Zapraszam. Spojenie łonowe. Kolec biodrowy przedni górny. Kolec biodrowy przedni dolny. Grzebień talerza biodrowego. Kolec biodrowy tylny górny. Grzebień pośrodkowy kości krzyżowej. Kolec biodrowy tylny dolny. Guz kulszowy. Staw krzyżowo-biodrowy. Krętarz większy kości udowej. Szyjka kości udowej. Głowa kości udowej. Guzowatość pośladkowa kości udowej. Krętarz mniejszy kości udowej. Jak zwykle powtórzmy sobie jeszcze najważniejsze struktury na zdjęciu. Mało widoczne na środku czarnym punktem zaznaczone spojenie łonowe. Na zielono kolec biodrowy przedni dolny, na żółto kolec biodrowy przedni górny. Na pomarańczowo w trzech punktach na całej długości zaznaczony talerz biodrowy. Widzimy kość krzyżową, a więc na różowo mamy zaznaczony grzebień pośrodkowy kości krzyżowej, natomiast tym fioletowo-niebieskim mamy zaznaczony staw krzyżowo-biodrowy. Teraz widok na fragment bliższy kości udowej widziany od tyłu. Na różowo zaznaczona głowa kości udowej. Na pomarańczowo szyjka kości udowej. Niebiesko-fioletowo to krętarz większy kości udowej. Na żółto krętarz mniejszy kości udowej, a na czarno guzowatość pośladkowa kości udowej.
Kolejna niedziela z Andrzejem za nami. Na wstępie powiedziałem, że trzecia, natomiast tak naprawdę była to czwarta niedziela. A mój błąd wynikał z tego, że tak bardzo byłem dumny z tego żartu, że nie zwróciłem uwagi na całą resztę. Mam nadzieję, że i Wy doceniacie kunszt tego językowego dowcipu na początku. Tymczasem ja Wam za dzisiaj dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym materiale.